Innymi słowy, pasywność Europy przybliża nas do wojny. Gdyby Europa umiała się zachować, zaczęła przynajmniej udawać, że rozmawia z Chinami o jakiejś kontrakcji, zablokować tą akcję amerykańską, przecież to nie oznacza, że Amerykanie umrą, tylko nie będą realizowali swego imperium takiego z płaceniem za wstecz.
No tak, Jacku, tylko że Unia Europejska, czy państwa europejskie są dzisiaj w trudnej sytuacji, bo Trump gra nie tylko cłami, ale gra wszystkimi narzędziami i gra narzędziem również wojskowym i wycofywaniem obecności amerykańskiej wojskowej z Europy.
No ale właśnie powiedzmy sobie, bo to jest tak. No tak, ale, ale po, powiedzmy sobie, wymieńmy te pasy transmisyjne władzy, lewary, jak to nazwiemy. O cłach powiedzieliśmy już i tu Unia Europejska ma siłę, bo może opodatkować digitalne usługi, jest, jest największym rynkiem konsumenckim, większym niż Stany Zjednoczone i ma instrumenty, nawet prawne, bo komisja odpowiada za politykę zewnętrzną, celną. Więc tutaj załóżmy, że łatwiej byłoby osiągnąć jakiś, jak, jakąś zgodę, poczekaj. Druga rzecz jest taka, że jeżeli jest tak jak Albert uważa, ja po części, że amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa to jest blef, nie, one nie istnieją de facto, no to czy nie warto się po prostu nie przejmować tym i wtedy nie ma żadnego lewara na nas.